Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika ze stron przewodnika w Hogwarts Legacy. Znajdujemy się w Hogsmeade, w tym oto miejscu. E, no i tutaj gdzieś w tym rejonie lata sobie strona, którą chcę zgarnąć.
Revelio. Wingardium Leviosa.
A, nie te czary.
Accio.
Okej, moi drodzy, to by było
Revelio.
na tyle, chociaż nie. Jeszcze tutaj chyba gdzieś mamy stronę.
Come in. Sorry if there's a smell. New batch of toad hide.
O, właśnie. No to taka bonusowa druga strona, której nie planowałem zebrać. No dobra, moi drodzy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Mam nadzieję, że przydatny. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, by być na bieżąco z materiałem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Hej!